Okej, cześć, dzień dobry w ten piękny sobotni poranek. Mamy jakieś trzynaście stopni, Wielką Sobotę. Nie wiem, czy ktoś już był tutaj z jajcem, czy nie, godzina ósma trzydzieści cztery, a mnie natchnęło, żeby zagrać sobie w Diablo czwóreczkę. Przepraszam, dwójeczkę. <clears throat> Czwórkę grałem i normalnie tego nie łyknąłem. Nie wiem, co to jest, tragedia. Okej, łączymy się z Battle kropka netem i za chwilę zaczynamy rozgrywkę. Pozwolicie, że już nie będę pokazywał swojej facjaty. Oczywiście trzeba połączyć się oczywiście przez stronę Battle kropka netu. Nie będę pokazywał facjaty z racji tego, że jakość filmów jest okropna. Nie ogarnąłem przecież, że musi mieć, muszę mieć dobrą kamerę, po prostu internetową. Nie ogarnę. Ciary, Blizzard North. Mm, kiedyś to było. Wiecie, kawa z rana to jest coś wspaniałego i wolne. Słuchajcie, krótko Diablo dwa Resurrected, jeśli dobrze pamiętam, to dwa tysiące dwudziesty drugi bądź pierwszy, już nawet ono wyszło, plotki się wcześniej pojawiały. Ponoć Blizzard North zgubił klucz źródłowy Diablo, więc poszła taka fama, że absolutnie nie ma opcji, żeby, proszę ja was, można było tą grę, nie wiem co się dzieje, że się nie ładuje, można byłoby tą grę odtworzyć, odświeżyć, więc mielibyśmy być skazani na, na starą wersję, która mi absolutnie nie przeszkadza, ponieważ grałem w nią wielokrotnie. Dobra, ruszyło, coś się przycięło, ale to jest właśnie Battle kropka net, nie? To nie jest to co kiedyś, kurczę. E, to co kiedyś, to powiem wam za chwilę. To jest mój Barbarian. E, w ogóle całe życie jak gram, to gram, proszę ja was, e, albo barbarzyńco, albo na przykład, nie wiem, e, paladynem. Natomiast teraz dla odmiany a pokażę wam druida, którego jak dobrze nie pamiętam, bo ostatni raz grałem x czasu temu. Sprawdźmy, w jakim kierunku go rozwijałem, bo podejrzewam, że może to kierunek elementalisty. Oczywiście sobie podpowiedzi zbieram z internetu. Więc spójrzmy. O, to jakaś gruba walka była.
Miłego dnia życzę.
Dekarty Kane. Yy, nie wiem, może zaczniemy od zera, ale mam ochotę sobie pograć tym, co już mam.
Witaj w imieniu zakonu.
Nie pamiętam totalnie, w którym akcie jesteśmy. Znaczy, w akcie jesteśmy pierwszym, to pamiętam, ale no właśnie, grając online, to zadania są porozrzucane. Kula magmy, czyli to jest elementalista. W porządku. Słuchajcie, ja też bym chciał wam powiedzieć i mam nadzieję, że ten zbliżający okres się przerwy, dla niektórych świątecznej, dla innych po prostu przerwy. Życzę wam, żeby był zdrowy dla was przede wszystkim, żebyście go mogli spełnić w spokoju i w taki sposób, w jaki po prostu chcecie. No, to jest najważniejsze. Dobra, no nawet mam katakumby, wewnętrzny monastyr. Teleportujemy się na Czarne Moczary. Ja chyba zacznę taką serię sobie, hmm, próbując grać od początku. Na razie pozwolicie po prostu, chcę sobie nagrać, chcę sobie pyknąć, posiepać przez kilka minut wrogów i po prostu delikatnie psychicznie odpocząć, aczkolwiek moja małżonka teraz ostro i dzielnie walczy z potrawami, które będziemy spożywać sobie w najbliższym czasie, w najbliższych świętach. Ja nie wiem, czy wiecie, ale jestem starym koniem. O, panie. No właśnie, kurde, no mam przecież to, a ja się zastanawiam. Damy to dla chłopaki, jest gites. Goraż potrzebuje many, Goraż. Fajna nazwa, co? Nie wiem, nie to wymyśliłem. No, wymyśliłem, dobra. Cyk. Myślałem, że to szaman, to nie był szaman, więc pykamy szamana. Hmm, powiem wam, że ten kanał zaczyna mi sprawiać coraz większą frajdę. Kompletnie nie ma wyświetleń, ale mam to w dupie po prostu. Więc dla mnie liczy się fan. Co do samego Diablo dwa Resurrected, no to była miła niespodzianka. Tak jak mówiłem wam wcześniej, Blizzard pyknął ściemę, że to wersja już nie będzie odświeżona. Przepraszam, kawy łyk. Że to wszystko już było i nie mamy się spodziewać, nie możemy się spodziewać niczego więcej. No jak na szczęście się okazało, to nie była prawda. Eee, odświeżoną wersją zajęło się zaprzyjaźnione studio. O, to nie był stricte Blizzard, jak dobrze pamiętam. Natomiast słuchajcie, no poszło im to świetnie. No wygląda to w ten sposób. O, mamy czempionów. Cudownie.
Jestem przeciążony.
Jestem przeciążony, sześć lat podejrzany. Dobra. Sługa, e, czyli jeszcze tu będziemy mieli gdzieś jakiegoś typa. E, a i po to mi tyle tych zwoi tutaj podsuwasz, tak? Żebym sobie to zidentyfikował. No i teraz sprawdźmy. Kurczę. Ona ma, o, i krwiopijczy pizdokłak, także spokojnie. Tutaj będziesz dalej walczyła krwiopijczym pizdokłakiem. Nie ma co tutaj zbierać. Lecimy dalej z koksem.
No i stąd <laughs> przyszedłem ogółem, nie? Yy, słuchajcie, dla kogoś, kto, chociaż na pewno widzieliście, bo ta gra już jest od x czasu. Widzicie, jak ja mam w ogóle zacięcie, mimo tego, że powinienem pykać yy, magmo, to dalej siepię mieczem. No to już jest przyzwyczajenie po prostu starego gracza. Yy, natomiast zobaczcie, jak ta gra wygląda teraz w tej starej wersji. Mnie to oczywiście mocno nie razi, natomiast mamy porównanie, aby spojrzeć sobie, jaką potężną robotę zrobiło to studio i co otrzymaliśmy kilka lat temu. No mega, po prostu mega szacunek za to, jak udało mi się to odświeżyć. I teraz wam powiem w sumie, że na chwilę obecną zakończę ten odcinek. Chyba zacznę grać od początku. Jeszcze raz wrzucę druida. Przejdziemy sobie akcja po akcji. A wam jeszcze raz życzę zdrowych, spokojnych i wesołych świąt. Pa!